It could be wonderful.
Hello people! Witam, cześć, dzień dobry. Wszyscy zostałem zapytany a propos zrobienia jakiegoś filmiku, w którym bardziej będziecie mogli się czegoś dowiedzieć o mnie, niż po prostu o tym, co czytam. I pomyślałem, że dobrym pomysłem byłoby zrobienie po prostu Q&A. I zapytałem was na Instagramie i na fanpage na Facebooku o pytania i oto kilka z nich. Żeby mieć wszystko ładnie ułożone, wczoraj przez jakąś godzinę robiłem sobie notatki. Mitologia egipska jest twoją ulubioną, prawda? Za co tak bardzo ją lubisz? W sumie nie jestem pewien, bo mitologia egipska jest po prostu w moim życiu już od bardzo, bardzo dawna. Już odkąd miałem jakieś 9-10 lat, zacząłem jarać się Egiptem. Bardzo chciałem iść do Egiptu, to jest jeden z takich moich marzeń. Mimo że tam jest gorąco, ja nie cierpię, jak jest gorąca pogoda i jestem miłośnikiem swetrów. <laughs> Że jest bardzo interesująca. Mitologia egipska i sam Egipt kryje w sobie tyle tajemnic. Po jaki gatunek książek nigdy nie sięgasz? Gatunkiem, po który za bardzo nie sięgam, są kryminały. Chociaż czasami może i przeczytałbym jakiś kryminał. Jak słucham audiobooków, to często są to właśnie kryminały, ale tak za dużo kryminałów w swojej biblioteczce to ja nie posiadam. I nie chodzi o to, że nie lubię tego gatunku, po prostu sięgam po coś innego. Czy jesteś osobą, która bardzo szanuje książkę i dba, żeby się nie uszkodziła, czy raczej nie przeszkadzają ci złamane grzbiety, zagięte rogi, plamy itp.? Bardzo przeszkadzają mi takie rzeczy. Ja mam obsesję na punkcie tego, żeby moje książki były w idealnym stanie. Na przykład ostatnio pożyczałem dla mojej koleżanki książkę. I to jest coś wielkiego, bo ja nie pożyczam książek. Pożyczyłem książki chyba dla 3 osób, tak ogólnie. I więc to, że pożyczyłem komuś książkę, to jest coś wielkiego. I po prostu zanim to zrobiłem, to po prostu dałem jej takie trochę małe wytłumaczenie, jak się z nią obchodzić. I ta osoba tylko udowodniła, że mogę jej ufać, bo książka wróciła w bardzo dobrym stanie i się bardzo cieszę. Co sądzisz o trójkątach miłosnych w powieściach młodzieżowych? Trochę ich dużo obecnie, co nie? To chyba bardzo zależy od tego, jak autor poprowadzi sam ten wątek. Czasami może to być spoko, czasami może to być nie za bardzo. To bardzo zależy od autora i od sytuacji, i od tego, jaka jest powieść sama w sobie. Nawet Trójkąt miłosny w Wodospadach Cienia. Jak dla mnie to się podoba. Czego najbardziej nienawidzisz w dzisiejszym społeczeństwie? <laughs> Jest dużo rzeczy w dzisiejszym społeczeństwie, które mi się nie podobają i rzeczy, które po prostu my jako ludzie musimy naprawić. Zdecydowanie jest więcej niż jedna rzecz, której nie popieram. Na przykład nie popieram rasizmu, nie popieram braku tolerancji, tego, że nawet jeszcze po tylu latach albo nawet stuleciach ludzie dalej muszą walczyć o to, żeby po prostu być sobą w dzisiejszym społeczeństwie. Twój ulubiony wykonawca bądź zespół. Zespołów za bardzo nie słucham, jeżeli chodzi o wykonawców, to oczywiście numer 1 Demi Lovato, uwielbiam ją. Bardzo lubię też Się, uważam, że świetnie śpiewa, pisze świetne teksty piosenek. Bardzo mi się podobają, tu jestem fanem jej muzyki. Lubię również Troya Sivana, Alessia Carę, Beyoncé, Janet Devlin. Ostatnio byłem bardzo nieszczęśliwy, dlatego że mój egzemplarz jej płyty uległ zniszczeniu.
Gdzie się podział twój wąs? Tak. Czy czytałeś w życiu jakieś komiksy? Mało, bardzo mało. W sumie pamiętam, miałem taki jeden konkretny komiks pod tytułem Fight Street, czy coś takiego, czy Street Fight, nie jestem pewien. W każdym razie miałem po prostu jeden egzemplarz, nie że jakąś serię i bardzo mi się podobało, ale za dużo jakoś komiksów nie miałem, nie kolekcjonowałem. Ideał dziewczyny. <laughs> Okej, więc to pytanie było chyba już w pierwszym czy drugim Q&A i od tamtej pory powiem, że moje poglądy, jeżeli chodzi o związki, bardzo uległy zmianie. Nie mówię tego, że ideał mojej dziewczyny się zmienił, tylko że moje spojrzenie na związki i relacje międzyludzkie bardzo uległy zmianie. Jak wyobrażasz sobie siebie za 10 lat? Za 10 lat to już Anioł będzie miała 12 lat. O wow. Nie, o, okej, więc tak, mój plan na przyszłość jest mniej więcej taki, żeby... Wiadomo, teraz jestem w koledżu, chcę jeszcze trochę być w koledżu, potem może uniwersytet. Za 10 lat byłoby super mieć już wydaną książkę. Byłoby naprawdę świetnie. I ja ogólnie też myślę, żeby po prostu mieszkać gdzie indziej. Podoba mi się mieszkanie w Anglii, ale też myślałem gdzieś tak o Kanadzie. Nie wiem, zobaczę, gdzie mnie przyszłość zaniesie, ale w każdym razie na pewno za 10 lat to chciałbym mieć wydaną już jakąś powieść, chciałbym skończyć college, możliwe, że i uniwersytet, może się nawet przeprowadzić i świetnie byłoby mieć już psa. Czego nie lubisz w ludziach? <laughs> Sporo rzeczy. <laughs> Od razu mówię, ja jestem optymistą i realistą, ale po prostu tak jak właśnie co do społeczeństwa, sporo rzeczy w społeczeństwie obecnym. Nie zgadzam się z wieloma rzeczami, wiele rzeczy jest po prostu irytujących, denerwujących i to, w jakim kierunku my jako ludzie zmierzamy, to jest po prostu smutne. Jak bardzo rządzi tutaj teraz materializm i egoizm, więc normalnie jak ja widzę czasem osobę, która zachowuje się dobrze, to normalnie mam jeszcze nadzieję, ale czasami, często, jak ja widzę ludzi, jak ja widzę, jak ludzie potrafią się tak zachować, to ja po prostu tracę wiarę w ludzkość. Twoi ulubieni booktuberzy. Na pewno bym powiedział Ariel Bissett, kanadyjska booktuberka, którą uwielbiam, ona jest chyba teraz jedna z moich ulubionych. I pisałem z nią na snapie. Jas! Strasznie się jarał. Czy dziecko, którym byłeś kiedyś, chciałby być dorosłym, jakim jesteś teraz? Bardzo głębokie pytanie. Wydaje mi się, że nie. Przez okres dojrzewania bardzo się zmieniamy i tak naprawdę przez te lata tworzymy to, kim jesteśmy, tym, kim chcemy być. Kiedy myślę o tym małym chłopcu w zerówce, który chciał być nauczycielem, To widzę ogromną zmianę w porównaniu do tego, kim ja jestem teraz. Nadal nie określam siebie dorosłym. 18 lat to niby takie już wejście w dorosłość, ale 18 lat to po prostu kolejny numer po 17. Zdecydowanie nie popieram określania ludzi na podstawie ich wieku, ale to już inny temat. Ja jako dziecko nie planowałem być osobą, jaką jestem teraz. Jestem szczęśliwy z tym, kim teraz jestem. Podoba mi się to, jaką teraz jestem osobą, nadal chcę nad sobą pracować i stawać się kimś lepszym. Na jaką piosenkę masz teraz fazę? The Greatest by Sia. To jej nowa piosenka jest strasznie mi się podoba i ostatnio jej słuchałem. Kogo najbardziej lubisz z Once Upon a Time i dlaczego? Okej, Once Upon a Time, o Boże. Nie wiem, czy na YouTubie o tym gadałem, ale uwielbiam Once Upon a Time. O, pff. Jeden z moich ulubionych seriali. Mam straszną fazę przez ostatnie miesiące i uwielbiam. Więc na pewno powiedziałbym Snow White. Snow White jest świetna, bardzo mi się podoba to, jaka ona jest dobra, jaka jest po prostu czysta i wspaniała. I Regina. Oh, Regina jest genialna. W sumie na początku serialu ja jej nie lubiłem. Jak była Regina, to miałem tylko takie weź wyjdź stąd. W niektórych <laughs> momentach, ale teraz Regina jest jedną z moich ulubionych postaci. Uważam, że jest taka złożona i to, jak bardzo ona się zmieniła przez te wszystkie sezony i to, jak walczy o to, żeby teraz być dobrą i o te swoje szczęście, żeby mieć ten happy ending i to jest po prostu takie wspaniałe. Bardzo lubię też Mulan i Belle. W ogóle ja chcę, żeby było więcej Mulan, mam nadzieję, że w szóstym sezonie będzie jej więcej, bo pojawiała się tu i tam, ale chcę więcej Mulan. Chcę, żeby był po prostu odcinek, gdzie pokazują nam historię Mulan, takie, które były z wieloma postaciami. Lubię też Belle, także ona jest taka po prostu dobra. To, jak ona nawraca Rumpelstiltskiego, to jest po prostu wspaniałe. I właśnie co do niego, Rumpelstiltskin, on jest... Nie mówię, że jest znienawidzoną przeze mnie postacią, czy moją ulubioną, ale uważam, że jest bardzo, bardzo interesujący. To, jak on jako bohater, on jest po prostu taki skomplikowany, taki złożony i ta cała jego historia po prostu wzbudza tyle emocji, aż nie jestem pewien, trzy trzeba pomyśleć, żeby ogarnąć, co ja tak naprawdę o nim myślę. Co ostatnio namalowałeś? Pokażę wam kilka moich ogólnych prac. W jakim domu w Hogwarcie jesteś? Jakiś czas temu zrobiłem test na stronie J.K. Rowling i wyszło mi, że jestem Ravenclaw. Jakiego masz patronusa? Jeleń albo Golden Retriever. I jeleń nie po prostu dlatego, że Harry takiego miał, ale po prostu, że ja uwielbiam jelenie. Uważam, że są takie majestatyczne i bardzo mi się podobają jako zwierzęta. Właśnie, co do patronusa. A Golden Retriever dlatego, że uwielbiam, uwielbiam te psy. Ja w przyszłości bardzo chcę mieć Golden Retrievera i już od kilku lat myślę o tych psach. I w pewien sposób się z nimi utożsamiam. Wydaje mi się, że nawet, że czasami ludzie mi mówili, że moim patronusem byłby albo jeleń, albo Golden Retriever. Dziecko, którego mieszkańca Olimpu jesteś? Syn Posejdona. Nie dlatego, że Persja, ale dlatego, że bardzo uwielbiam wodę. Ulubiony film na podstawie książki.
Zazwyczaj kiedy ktoś mnie pyta o mój ulubiony film, to mówię The Perks of Being a Wallflower, czyli Charlie. I uwielbiam tą książkę i uwielbiam ten film i uważam, że jako ekranizacja naprawdę świetnie się sprawdził. Tylko że faktycznie możesz powiedzieć, że to jest ekranizacja, a nie po prostu film, który został w pewien sposób zainspirowany. Ostatnio nawet gadałem o tym w koledżu i dowiedziałem się, że Steven Chbosky faktycznie nawet zreżyserował czy napisał scenariusz do tego filmu, nie jestem pewien. W każdym razie miałoby to sens. Nie masz. O, dziękuję. <laughs> Miło, że pytasz, doceniam to, dziękuję. U mnie dobrze. Zacząłem trzeci rok w koledżu, w tym roku robię nowy kurs, robię media. Podoba mi się, mogę nauczyć się sporo faktycznie przydatnych rzeczy, tym bardziej, że trochę obracam się w tych tematach medii, czyli wiecie tam internety, robienie filmików i tego typu sprawy. I po prostu jak do tej pory bardzo mi się podoba ten kurs, uważam, że będzie to coś bardzo interesującego. Ostatnio dałem moją poezję dla mojej nauczycielki od angielskiego z tamtego roku, z którą również w tamtym roku dzieliłem się moimi rzeczami a propos mojej książki i dyskutowałem z nią różne rzeczy a propos tego i się z nią spotkałem i właśnie dała mi ostatnio moją poezję. Ale co do zeszłego roku, w zeszłym roku zaproponowała mi, aby jedna rzecz, którą napisałem, stała się piosenką. I po prostu nie planowałem w ogóle, żeby to się stało piosenką, w ogóle nie myślałem, że takie coś w ogóle będzie dostępne, że w ogóle taka propozycja będzie, co nie? Proponowała mi właśnie, żeby to, co napisałem, stało się piosenką. Zgodziłem się, strasznie mi się spodobał ten pomysł i czekałem po prostu <laughs> miesiące, aby to się stało i to jest już gotowe. I ja jeszcze tego nie słyszałem, ale jestem bardzo podekscytowany, żeby to w końcu usłyszeć.
Update, słyszałem melodię ostatnio i mi się bardzo, bardzo podoba. Teraz jeszcze słowa muszą być nagrane na tę melodię i produkt będzie gotowy.
Ja lata temu, jak byłem młodszy, to ja chciałem być piosenkarzem, chciałem być aktorem i pisałem właśnie teksty piosenek. A teraz po latach <laughs> faktycznie takie coś stanie się prawdziwe, w sumie jest już prawdziwe. I to jest bardzo ekscytujące. A co tam u ciebie? Co po szkole? Póki co jestem w koledżu, jeszcze będę w koledżu przez ten rok, może jeszcze kolejny albo dwa, a potem myślę nad uniwersytetem, na kreatywne pisanie. Jeszcze nie wiem gdzie, ale kto wie, może w słynnym mieście uniwersytetów w Cambridge. Byłem tam raz i podobało mi się. Masz jakieś zwierzątko? To ty nie znasz Zakiego? Zaki to jest mój kot, mam go od... O Boże, odkąd miałem 10 lat i on nawet z nami się przeprowadził do Anglii i o Boże, tak, uwielbiam Zakiego.
Zaki jest świetny, bardzo lubię, jak ze mną śpi. Śpisz z misiem? Nie bardzo, <laughs> ale lubię, jak śpi ze mną Zaki. O czym piszesz książkę? Zazwyczaj, gdy jestem o to pytany, to mówię, że po prostu o życiu i o rzeczach. <laughs> Powiem wam, że nie jest to fantastyka. Jest to szczera historia, która porusza bardzo ciężkie tematy. Jaki jest twój ulubiony serial? Once Upon a Time. Genialnie łączy wątki, która jest bardzo złożona. Jak poznałem waszą matkę? Świetna i zabawna historia z super wątkami, które łączą się nawet po wielu sezonach. Uważam, że jest to świetny i bardzo przemyślany serial. I American Horror Story. Uwielbiam taki psychiczny aspekt tego serialu. I głębocy i bardzo złożeni bohaterowie. Ci, co tworzą ten serial, uważam, że biorą taki klasyczny temat i zmieniają go w coś normalnie wspaniałego. Straszą nas i zamieniają to we wspaniałe dzieło. Ile masz wzrostu? 185 cm. W sumie nie mierzyłem się od bardzo, bardzo dawna, ale jak ostatni raz się mierzyłem, to właśnie gdzieś tyle miałem. Pierwsze książki, które przychodzą ci do głowy. The Night Circus, Charlie i Bądź swoją siłą przez 365 dni w roku. Okej, to chyba tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Wszystkie moje linki macie w opisie. Zapraszam was również na mojego bloga. A tymczasem czytelniczego dnia wam życzę. Bye!